Siemanko, ja jestem ERROR i witajcie w dzisiejszej recenzji. Dzisiaj zrecenzujemy sobie JBL Flip 4. Tak oto wygląda. O, tak oto wygląda. Tutaj ma takie głośniki, popalcowane oczywiście. Także tak on wygląda, tak się prezentuje. Całkiem fajne jest to, że ma taki sznurek, bo ten sznurek można, o, tak sobie zrobić na rękę. Jakby miał nam wylecieć ten głośnik, to zawsze będzie ten sznurek, albo możemy go na przykład tak nosić i korzystać z telefonu i będzie nam sobie grał i będzie super wszystko. Ten głośnik posiada wersję Bluetooth 4.2, przetwornik 2 x 40 mm, moc 2 x 8 W, czyli ma dwa głośniki, które są tu i tu po 8 W, co daje nam 16 W, mocniejszy od pozostałych konkurentów, których recenzowaliśmy poprzednio. Rodzaj akumulatora litowo-jonowego polimerowy 3,7 V, 3000 mAh, także tego już można byłoby użyć jako powerbanka, zresztą nawet czy się da. Nie, przykro mi, nie użyjemy go jako powerbanka, ponieważ nie ma wejścia USB tego większego. Czas ładowania akumulatora 3,5 godziny przy 5 V. Czas odtwarzania muzyki do 12 godzin. Różni się w zależności od ustawień głośności i treści audio. Tak, to prawda, jeżeli będziemy sobie słuchać disco polo, przypuśćmy, chociaż nienawidzę tego, ale będziemy sobie słuchać disco polo na pełnej piździe, gdzieś kurwa na działce czy coś tam przy grillu. Wymiary to chuj kogo interesują. On waży kurwa 515 gram. Na oko no jest takie pół kilo. Nie jest taki ciężki, jest kurwa całkiem poręczny nawet. Co najlepsze, jest wodoodporny przez pół godziny do 1 metra. Szczerze to można go tam głębiej zanurzać chyba, ale wiem, że na dłużej można go zanurzyć i raczej się nic nie powinno stać, jak już to będzie tylko taki dźwięk podwodny choćby. Wiecie, o co mi chodzi, taki stłumiony, ale szczerze włączacie wtedy na pełną pizdę jakiegoś bass boosta i się woda wypłucze wtedy, więc kurwa tak się myje głośniki w XXI wieku, jeżeli są wodoodporne. Przejdźmy może sobie do przycisków, jakie posiada ten oto głośnik. Mianowicie na poprzednim JBL-u tutaj była taka pizda, natomiast tutaj mamy taki włącznik, taki już kurwa z prawdziwego zdarzenia. Tutaj na dole mamy zaś kropki, które informują nas o stanie naładowania baterii. Tutaj mamy JBL Connect, czy tam po prostu Connect. Flip 4 już miał wtedy Connecta Plus chyba. Wychodził z Connectem Plus i to jest dosyć taki kurwa niezły pierdolnik, ponieważ jak macie zwykłego Connecta, a ten głośnik posiada Connecta Plus, to się nie połączycie kurwa z Connectem zwykłym, bo musicie z innym głośnikiem, który też ma kurwa Connecta Plus. Próbowałem to wielokrotnie i chyba raz się udało połączyć, z czego kurwa później rozłączyło, bo coś się spierdoliło, bo któryś się z nich rozładował. Jest tam aplikacja JBL-owska, gdzieś tam na App Store lub tam w sklepie Play, jest na pewno, bo pamiętam, że kiedyś miałem.
Więc przez aplikację się łączy te głośniki. Znaczy, nie trzeba, ale jest wygodniej. Wygodniej przez aplikację, a jak to się robi na dwóch głośnikach bez aplikacji? Nie wiem, pewnie się przytrzymuje jednocześnie i one wtedy siebie szukają. <clears throat> Tutaj mamy takie kurwa gówno. Tam już pokazywałem, tutaj jest wejście mini USB oraz AUX. Nie będę testował, czy kurwa słuchawki działają, ponieważ nie będę testował tego. Tutaj mamy włącznik i mamy tak, Bluetooth. Tutaj mamy plus i minus. Minusem się ścisza, plusem się zgłaśnia. Tutaj mamy przycisk pauzy. No to może przejdźmy do meritum sprawy, czyli włączmy na nim jakąś muzyczkę. Zobaczmy, jak on gra. Także gra naprawdę spoko, naprawdę dobrze. Czuć te wszystkie tony wysokie, niskie, średnie. Całkiem spoko, naprawdę idzie się fajnie wsłuchać. Co więcej mogę powiedzieć? Już chyba powiedziałem wszystko, co mogłem. Także opowiem o może kosztach tego oto głośnika. Ja go kupiłem za 399 zł. Czy to dużo za głośnik? Tak. Czy to dużo za ten głośnik? Nie. Dlaczego? Ponieważ jest kurwa dobry jak na swoją cenę. Aczkolwiek no, dobra, faktycznie, może kurwa ta cena jest zbyt wygórowana, ale kurwa to jest JBL. Tu płacimy kurwa, przypuśćmy raz 300 zł, czy tam 400, czy tam kurwa 1500 i kurwa to nam się nie psuje, tak? Oczywiście może się trafić jakaś chujowa partia, ale to we wszystkim kurwa. We wszystkim się może jakaś taka chujowa partia trafić. Akurat na przykład, nie wiem, ten głośnik się pierdoli czy coś. Ja go raz wymieniałem, znaczy raz wymieniałem głośniki, ponieważ z własnej głupoty go, można powiedzieć, że spaliłem, ale gwarancję miałem, więc kurwa nic nie musiałem płacić, także tak czy siak jest to dużo jak na głośnik, ale naprawdę kurwa polecam ten głośnik, mimo że jest drogi. Na stronie producenta piszą, że nawet 599 zł, ja pierdolę, kurwa. Cena detaliczna 599 zł, kurwa mać. 600 to kurwa JBL Charge 3 chyba kosztował, chyba tyle no, jak wchodził na rynek. Polecam ten głośnik, naprawdę jest dobry, nie zawiedziecie się na nim, jest wodoodporny. No i co? No i kurwa, to chyba byłoby na tyle.
tej recenzji. Także jeżeli Wam się spodobała ta recenzja, jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, możecie napisać to w komentarzach. Ja Wasz komentarz przypnę, żeby ktoś zobaczył po prostu, jak coś pominąłem i chce sobie przeczytać. Ewentualnie wrzucę wszystkie tam dodatkowe dane do opisu, jakby ktoś chciał zobaczyć, bądź się upewnić, czy to faktycznie jest kurwa głośnik dla niego i tak dalej.